Bardzo dziękuję pracownikom, ratownikom medycznym, personelowi medycznemu, który no, pracuje, ale pracuje i musi pracować w godnych warunkach, w bezpiecznych warunkach i ten tabor, ambulanse, za niedługo szpitalny oddział ratunkowy, który będzie poddany modernizacji, będzie mógł się czuć bezpiecznie i coraz lepiej pracować na rzecz pacjentów. Tabor to jest jeden z etapów. Również już rozpoczęła się rozbudowa i modernizacja szpitalnego oddziału ratunkowego. Szpitalny oddział ratunkowy przyjmuje piętnaście tysięcy osób w ciągu roku. Przyjmuje pacjentów z zakażeniem koronawirusa, przyjmuje pacjentów z wszelakimi urazami. Jest podstawowym oddziałem funkcjonowania praktycznie każdego szpitala.
Jesteśmy w stanie. Bywały różne sytuacje, że stan, stan karetek był w zależności od, od przede wszystkim przebiegu czasu, bo czasy się zmieniły. Miałem pan.